Scream.
Wojewódzkiego Policji. Zapraszamy. Tomasz Kuchar i Daniel Dymurski na Peugeotie 207 Super 2000. Wicemistrz Polski 2007, wicemistrz Polski 2009 rok. Tomku, tak pomyślałem sobie kiedyś, że jesteś najlepszym rajdowcem wśród górników i najlepszym górnikiem wśród rajdowców. 6 Barbórek wygranych.
O, faktycznie, bo <clears throat> nie pomyślałem nigdy o tym, ale faktycznie tak jest. Natomiast mówiąc o ważnych rzeczach, to bardzo się cieszymy, że jesteśmy tutaj. Fenomenalna atmosfera, przepiękne dziewczyny, jak zawsze w Rzeszowie. No i oczywiście taki niezwykły klimat, nie tylko rajdowy.
Rok 1999, pamiętasz?
Pamiętam z wielu względów.
Między innymi z tego, że wygrałeś właśnie rajd rzeszowski.
Tak, z Rzeszowa pamiętam zarówno wygrany rajd rzeszowski, jak i okoliczności pozarajdowe, które też były fenomenalne.
Dziękuję bardzo. Jakie nastawienie w tym roku? Oczywiście walka o zwycięstwo.
Postaramy się jechać tak szybko, jak będziemy potrafili, a na ile to wystarczy, to zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Tomasz Kuchar i Daniel Dymurski, Peugeot 207 Super 2000.
Tomek jedzie na deszcze.
Wygrał ten Super OS. O 0,4 sekundy pokonał Briana Bouffiera, więc 4 lata temu był najszybszy.
No, dzisiejszy dzień się jeszcze nie skończył, jeszcze mamy Super OS na Nowym Świecie, ale faktycznie rajd wiedzieliśmy, że będzie bardzo, bardzo trudny, ale nie spodziewałem się, że aż tak. Wpłynęło na to wiele czynników. Odcinki same w sobie są bardzo wymagające, a do tego wszystkiego z tą ruletką pogodową, z tymi opadami, które raz przychodziły w potężnych ilościach, za chwilę szybko wysychało i właściwie to nie było wiadomo, co zrobić, jeżeli chodzi o dobór opon. Cóż więcej mogę powiedzieć? Jutro kolejny ciężki dzień. Chyba jeszcze trudniejszy. Na wieczór idziemy z Lopezem zjeść potężne spaghetti, bo Lopez jest maniakiem, jeżeli chodzi o spaghetti, a ja mu zawsze towarzyszę. A na jutro próbujemy jechać jeszcze szybciej. A na odcinek wieczorny to musimy się spiąć i cisnąć ile wejdzie, bo Maciek Oleksowicz jest bardzo blisko, jest 2,1 sekundy za nami. Więc, a wiemy, że on dobrze jeździ tego typu, w ogóle dobrze jeździ, ale super skutecznie jeździ na takich właśnie miejskich odcinkach. I no na pewno będzie chciał nam Pokazać, gdzie raki zimują i przejść nas w klasyfikacji dzisiejszego dnia. No a my się musimy przed tym po prostu obronić.
Miejsce drugie Tomasz Kuchar, Daniel Dymurski. Tomasz Kuchar, Daniel Dymurski. Duże brawa, proszę Państwa. Miejsce drugie w rajdzie rzeszowskim. Dzień dobry. Tomku, w roku... <laughs> Musimy jednak... Albo będziesz otwierał atak teraz. <laughs> Nie. Na to będzie czas. Tomku, w roku 1999 zwyciężyłeś w rajdzie rzeszowskim. Teraz mamy 2014. Czy można porównać trasy, trudności tych tras, organizację? No bo myślę, ukształtowanie terenu się nie zmieniło.
Tutaj w Rzeszowie naprawdę zawsze jest bardzo dobrze, chociaż ostatnim czasy Rzeszów nie był dla mnie szczęśliwy, ale naprawdę organizacja, rajd, atmosfera, przepiękne odcinki specjalne, fenomenalne.
I nikt się tego nie spodziewał, ja nie mogłem. To proszę Państwa, była taka grzecznościowa wymiana zdań, dobrze? Czy będziemy mogli kontynuować tą rozmowę? Możemy kontynuować. Powiedziałeś o publiczności, oczywiście ta publiczność się nie zmienia. A jak sam rajd, jak się jechało w tym roku?
Jechało się super. Bardzo dziękuję wszystkim zawodnikom, z którym mogłem stoczyć taki zacięty bój. Maciek, Jashi, drugi Maciek, naprawdę było fenomenalnie. Także bardzo, bardzo dziękuję i dziękuję za super doping. Kibice byliście jak zawsze fenomenalni. Przepraszam, nic nie widzę.
Tu nie trzeba patrzeć, tu wystarczy tylko powiedzieć, ale dajmy już spokój. Widzę właśnie i możemy jeszcze, tak?
Ja myślę, że tu trzeba patrzeć.
Tu trzeba patrzeć. Drodzy Państwo, a więc miejsce drugie Tomasz Kuchar, Daniel Dymurski.